Siema, tutaj sandX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, no po tytule widzicie, zmiana. Dokładnie, o co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że zmieniamy content. No dobra, no ale na jaki content? Nie wiem, czy wam się to spodoba. Czy może tak średnio, a raczej tak średnio, ale zmieniamy content na to. Na kostkę Rubika. No to zmieniamy content. Nie wiem, czy wam się to spodoba, czy może tak średnio. Ale no coś tam będę nagrywać o tych kostkach itp. Itd. No może jeżeli... No może na przykład macie, nie wiem, kostkę Rubika w domu, ale nie umiecie jej układać i może was to zainteresuje. No i postaram się was nauczyć niektórych na przykład prostych sposobów, jakichś może później trudniejszych, jakichś różnych rzeczy w przyszłości. Nie tylko z kostkami takimi 3x3, ale też na przykład 2x2 czy 4x4, może nawet 5x5, a to jest taki w ogóle podróba mini kostki. Kiedyś wam opowiem, dlaczego to podróba, może się kiedyś sami zorientujecie, albo już ktoś stąd wie. No i tak. No zmienimy content na to, no w sumie to nie wiem czemu, <laughs> ale ostatnio, no nie wiem, jakoś zachciało mi się czegoś nowego. Ja wiem, że ja wcale długo nie nagrywam, ale kiedyś tam dawno temu nagrywałam na innym kanale dużo. Dużo, no na innym kanale kiedyś nagrywałam i miałam tam 250 subskrypcji. Wiem, że to nie jest jakoś dużo. I wtedy też w sumie chciałam czegoś nowego, ale wtedy jeszcze nie umiałam nawet kostki ułożyć, tak? No ale no, mam nadzieję, że kogoś to zainteresuje jakkolwiek. No i no, co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Niedługo, już bardzo niedługo będzie kolejny film, ale muszę niektóre rzeczy poogarniać, na przykład tam nowy baner, czy awatar, czy coś w tym stylu. No i no, zostańcie jeszcze na tym kanale, nie wychodźcie z niego, bo myślę, że coś może was zainteresować, chyba że nie macie kostki, to trochę gorzej. <laughs> No ale myślę, że no, może was coś stąd zainteresować w przyszłości lub nawet teraz. A więc no naprawdę już niedługo nowy film i myślę, że wam się spodoba. A więc co ja mam więcej mówić? No po prostu do zobaczenia w następnych filmach. No i cześć!